Kochany ojcze, od dzisiejszego popołudnia grzmią nasze działa. Nad Warszawą wisi potężna, wysoka na ponad 1000 metrów chmura dymu. Ma tu nie zostać ani jeden dom. Jedna z zajmowanych przez bandytów dzielnic zostanie jeszcze dziś zrównana z ziemią wraz ze wszystkimi mieszkańcami, niezależnie od płci i wieku. Wczoraj wieczorem nasz przemarsz przez Wisłę przedstawiał wspaniały widok. Dywizja zdawała się bez końca ciągnąć przez most. Po prawej stronie ostatnie blaski dnia i ciemny brzeg odbijały się w leniwie płynących wodach rzeki. Nad nami zapalały się na ciemnogranatowym niebie pierwsze gwiazdy, a po lewej ręce płonęło miasto. Blask rzucany przez płomienie nadawał chmurom dymu krwisto-czerwony kolor, a wszystko to z kolei odbijało się upiornie w lustrze rzeki. Serdeczne pozdrowienia i wszystkiego dobrego, twój Ludwik.
Ich erinnere mich mal in der Ukraine als ein Dorf in Flammen stand.
Pamiętam pewną ukraińską wioskę, doszczętnie ogarniętą ogniem. To był piękny widok.
Das war ein toller Anblick. Ich muss unbedingt Kaffee kann nicht anders, wenn ich die Tasse hochnehme, spritzt das alles raus.
Muszę pić kawę w ten sposób, nie mogę inaczej. Jeśli podniosę filiżankę do góry, wszystko się wylewa.
In Warschau, so haben wir es teilweise eben auch wirklich gesehen, ohne zu reflektieren, wie es den Menschen unter diesen Flammen ging.
W Warszawie również czasem patrzyliśmy, nie zastanawiając się nad tym, co dzieje się z ludźmi w płomieniach.
Es war ein schauerlich schöner Anblick sozusagen.
To był czysto wizualnie piękny widok.
Und den haben wir ästhetisch auch wahrgenommen und nicht nur emotional mitfühlend mit denen, die da drunter waren.
Odbieraliśmy go estetycznie, a nie tylko emocjonalnie, współczując tym, którzy znajdowali się w ogniu.
Sie haben gar keine Vorstellung,
Nie można sobie wyobrazić tych okrucieństw,
die man hat sehen müssen.
na które patrzyliśmy.
Und manche sterben nie.
Niektórzy nigdy nie umierają.
Man eben sagte, in diese Nacht weiß ich, dass wieder da ist.
Tej nocy znów do mnie wrócą.
Mati Schenk urodził się w 1926 roku w Büllingen przy granicy z Niemcami na terenach przyznanych Belgii traktatem wersalskim w 1919 roku. Wkroczenie wojsk niemieckich do Belgii w 1940 roku oznaczało ponowne wcielenie tych terenów do Rzeszy. Ponieważ jego starszy brat wstąpił do belgijskiego ruchu oporu, a drugi był zakonnikiem we Włoszech, cała rodzina znalazła się na czarnej liście. Gdy dostał powołanie na wojnę, wiedział, że musi je wypełnić. Inaczej jego ojciec będzie następnym. W 1944 roku 18-letni Mati, żołnierz niemieckiej IX Armii Wschodniej, wyruszył na wojnę. Ludwik Kerstiens urodził się w monastyrze w 1924 roku. Jego ojciec był naczelnikiem urzędu skarbowego. Długo wzbraniał się przed wstąpieniem do partii nazistowskiej. Jednak pod groźbą utraty pracy uległ. Sam Ludwik został wysłany na front w wieku 19 lat. Był w Warszawie podczas powstania. Z ogarniętego ogniem miasta pisał listy do rodziny.
Als Deutschland in den Krieg zog, war ich 13, 14 Jahre.
Gdy Niemcy rozpoczęły wojnę, miałem 13-14 lat, nie zastanawiałem się nad tym.
Da habe ich über diese Dinge noch nicht so reflektiert. Die Tatsache, dass wir Soldaten wurden, das war Schicksal.
Zostanie żołnierzem było naszym przeznaczeniem. Urodziliśmy się w czasach, gdy rocznik 24 po prostu zostawał żołnierzem.
Wir waren eben in einer Zeit geboren, wo der Jahrgang 24 Soldat wurde.
Die suchten dann Freiwillige für die SS, da waren aber keine.
Szukali ochotników do SS. Nikt się nie zgłosił. Innego dnia szukali ochotników na kierowców.
Am anderen Tagen, da suchten sie Freiwillige zum Kamion fahren. Ja, da waren wir alle.
Tak, wtedy zgłosiliśmy się wszyscy, ale przegrupowali nas do 46.
Aber wir wurden verladen und dann waren wir im Sturmbataillon, Pionierbataillon 46 kamen wir.
Batalionu Szturmowego Saperów, o czym nie wiedzieliśmy.
Und wir hatten tatsächlich Brillen und Handschuhe wie
Następnego dnia stawiliśmy się wszyscy w okularach i rękawiczkach kierowców,
Autofahrer. Und da kamen wir an, da brüllte der Oberleutnant, ihr Rübenschweine, hinlegen, was wollt ihr in der Maskierung?
a nasz dowódca wydziera się na nas. Ach, głupie świnie. Co ma znaczyć ta maskarada? Zdjąć to natychmiast.
Und so waren wir beim Sturmbataillon Pioniere gelandet.
I tak dowiedzieliśmy się, że jesteśmy w batalionie szturmowym saperów.
Nowe niemieckie oddziały składające się z doskonale wyszkolonych młodych żołnierzy, samochody, działa przeciwpancerne, broń ciężka i lekka w ogromnych ilościach, czołgi, jakie w swojej całkowicie skończonej konstrukcji zasłużyły się na wszystkich frontach, tygry i pantery. Nowa siła nada frontom nowe oblicze.
Wir dachten, das geht nach Frankreich. Ich war der Jüngste.
Myśleliśmy, że jedziemy do Francji. Byłem najmłodszy, nazywali mnie chłopaczkiem.
Sie nannten mich Bubi. Ich musste immer neuen Wein bringen.
Ciągle wysyłali mnie po wino, więc nie piłem.
War ich nicht betrunken. Als jetzt Tag wurde, und da sehe ich die Schriften, denke ich, das ist niemals Frankreich.
O świcie zobaczyłem napisy, pomyślałem, to nie jest Francja, to jest Polska.
Da dachte ich mir schon, das ist Polen. Und dann lief der Zug sofort in den Aufstand, in die Revolution von Warschau rein.
I tak wjechaliśmy tym pociągiem prosto w powstanie, w warszawską rewolucję. Oni wszyscy byli pijani, nie zorientowali się, a ja, choć nie słyszałem strzałów, to jednak widziałem lecące drzazgi.
Die waren alle betrunken. Die merkten das gar nicht. Und ich sah an den, man hörte die Schüsse nicht, aber man sah das Holz splittern.
Od razu mieliśmy jednego zabitego i dwóch ciężko rannych.
Da hatten wir schon einen Toten und zwei Schwerverwundete.
Z dziennika wojennego Naczelnego Dowództwa Niemieckiej IX Armii, 1 sierpnia 1944 roku. Oczekiwane powstanie Polaków w Warszawie rozpoczęło się dziś o godzinie 17. W pierwszej linii zostały zaatakowane ważne zakłady produkcyjne oraz zajmowane przez nieliczne oddziały koszary i urzędy. Według zeznań schwytanych powstańców mamy tu jedynie do czynienia z akcją Narodowego Ruchu Oporu Armii Krajowej. Udział komunistów nie został do tej pory zauważony. Pogoda. Zachmurzenie, deszcz, po południu przejaśnienia.
Mój pierwszy dzień w Warszawie.
Tja,
Naokoło strzały, skoczyłem przez okno, by się ukryć. Na schodach leżeli kobieta i mężczyzna zabici strzałem w głowę.
es schaudert einem noch.
Wstrząsa mną to do dziś.
Warszawa to piekło. Niełatwo jest zastrzelić człowieka, a co dopiero zabić go w walce wręcz. A tu mało się strzela, tu się walczy bezpośrednio na podwórkach, w domach, piwnicach i kanałach.
Es war ja mehr im Keller.
To była przede wszystkim walka w kanałach.
Im Keller waren allemal mit Durchgängen verbunden.
Kanały były ze sobą połączone.
Und für uns war das ja das reinste Chaos.
Dla nas to był kompletny chaos.
Wenn wir in einem Keller waren, waren wir verloren.
Gdy byliśmy w kanale, byliśmy zgubieni, bo było tam tak wiele przejść i wyjść.
Weil von dem Keller aus so viele Gänge immer überall zusammen, man wusste nicht, wo kommst du jetzt raus.
Nigdy nie wiedziało się, dokąd prowadzą.
Und da waren da in dem Keller waren blaue, rote, weiße Leinen gespannt.
Były tam rozpostarte niebieskie, czerwone i białe liny, ale co one znaczyły, nie wiedzieliśmy.
Ja, was bedeutet diese? Wir wissen das ja nicht.
Dla Polaków miały one jednak ogromne znaczenie.
Aber die hatten für die Polen eine sehr große Bedeutung.
9 sierpnia. Początkowo spontaniczne wezwanie do walki przerodziło się w prężny wojskowy ruch oporu. Uprasza się ponownie o jak najszybsze wsparcie. Obiecany dziś przez dowództwo napływ kilku rosyjskich batalionów policyjnych jest oczywiście bardzo mile widziany. Jednak przede wszystkim potrzebna jest większa ilość ciężkiej broni, aby ten rozgrywający się w domach zaciekły opór powstańców warszawskich złamać ostatecznie bez zbyt wysokich strat własnych. Pogoda. Słonecznie, parno.
Die Truppe war schwere Artillerie.
Byłem w oddziale ciężkiej artylerii.
Und da man nicht nur mit Bombenarten werfen arbeiten wollte, war die schwere Artillerie von außerhalb Südostpreußen geholt worden, damit sie die Stellungen oder die Schauplätze, wo die Aufständischen vermutet wurden, eben auch mit schweren Geschützen bekämpfte.
Ponieważ chciano wesprzeć naloty bombowców dodatkowo atakiem naziemnym, ściągnięto nas spoza terenów południowo-wschodnich Prus do Warszawy, aby ostrzeliwać miejsca, w których podejrzewano działania powstańców.
Działa najcięższego kalibru zostały zastosowane. Pod wpływem ich siły rażenia zapadają się całe domy.
Drogi ojcze, w uroczy niedzielny poranek nad dymami płonącej Warszawy, w pięknym salonie po lekturze Tassa Goethego, chcę ci jeszcze przesłać poranne pozdrowienia. W ostatnim liście pisałeś, że nie potrafisz już spokojnie czytać lub pisać wierszy, a zatem wyobraź sobie, kiedy wraca się do domu po pośpiesznych zwiadach między gruzami a trupami, chmurami dymu a obrazem zagłady w dzielnicach zajmowanych przez bandytów, wśród warkotu gąsienic, wystrzałów i wybuchów, to bierze się do ręki wiersze lub Tassa Goethego. Puszcza wodze fantazji, pogrąża w lekturze, póki nie wyrwą z jej nowe naloty sztukasów.
To jest możliwe, gdy mam chwilę spokoju. Serdeczne pozdrowienia, wasz Ludwik.
Nicht zum Zeitvertreiben, sondern um
Nie czytałem dla zabicia czasu, lecz po to, by nie stracić kontaktu ze światem, który wyniosłem z domu i ze szkoły, światem niemieckiej literatury.
eine Welt, die ich in der Schule und zu Hause mir erschlossen hatte, deutsche Dichtung, nicht zu verlieren.
Chciałem się z nim identyfikować, nawet w takiej sytuacji.
Auch in einer solchen Situation noch mich mit solchen Dingen zu identifizieren.
To były bardzo ambitne i ujmujące teksty,
Es waren anspruchsvolle Texte, ansprechende Texte, die als Kontrast zu dem, was wir jeden Tag tun mussten, uns noch eine Welt präsent hielten, die wir nicht verlieren wollten.
tworzące kontrast do tego, co musieliśmy robić codziennie, przedstawiające świat, którego nie chcieliśmy stracić.
In Ordnung sind die Welten in der deutschen Tragödie ja auch nicht.
Oczywiście świat opisywany w tragediach niemieckiej literatury też nie jest idealny.
Die sind auch gestört, aber trotzdem ist die dichterische Gestaltung einer solchen Situation
Jego porządek również jest zakłócony. Jednak poetycka forma jego przedstawienia
so, dass es in die Tiefe der Überlegungen führt und nicht in der Überwältigung durch das Faktum, was man vor Augen hat.
powoduje głęboką refleksję intelektualną, inaczej niż rzeczywistość przytłaczająca faktami, które ma się przed oczyma.
Der ganzen Zeit Warschauer ist keinen Tropfen Regen.
Przez całe powstanie warszawskie nie spadła ani jedna kropla deszczu.
Immer brennende Sonne. Und in dieser Hitze lagen die Leichen ein paar Stunden verfärbten, sie wurden schwarz, quollen schon aus allen Körperöffnungen, Maden, Ratten.
Ciągle palące słońce i w tym upale leżały ciała zabitych. Już po kilku godzinach zmieniały kolor. Robiły się czarne. Z każdego otworu chodziły gazy, robaki, szczury.
Die Leichen in Warschau lagen aufgeworfen bis zur zweiten Etage.
Stosy ciał w Warszawie sięgały do drugiego piętra.
Und dann waren die wissen natürlich, die
Rosyjscy ochotnicy w niemieckich mundurach,
waren die Hilfswilligen Russen in deutschen Uniform, aber ohne Waffen.
ale nieuzbrojeni, układali te stosy z zabitych i podpalali,
Die mussten die auf Haufen werfen, die Toten.
polewając je wcześniej benzyną lub mazutem.
Und dann wurden die in Brand gesteckt, mit Benzin übergossen oder